Część. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, jak sprawdzić i poprawić ziemię w naszym ogrodzie. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak ważna jest jakość gleby dla zdrowego wzrostu roślin. Pokażę Wam kilka prostych kroków, które pozwala ocenić stan ziemi oraz podzielę się sprawdzonymi metodami na jej poprawę. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynacie swoją przygodę z ogrodnictwem, czy macie już doświadczenie, ten film z pewnością dostarczy Wam cennych informacji. Zapraszam do oglądania. Idealna ziemia do ogrodu pod uprawę warzyw, czyli jaka? Posiadanie dobrej jakości nasion do wysiewu to jedno, ale dużo ważniejsza kwestia będzie zapewnienie roślinom optymalnego podłoża do wzrostu. Mogłoby się wydawać, że wystarczy przekopać ogródek, wysypać nawoz, zasiąc warzywa, nawadniać podłoże ogrodowe i czekać na plony. Niestety nie każdy rodzaj gleby zagwarantuje pożądany urodzaj. Rośliny mają swoje indywidualne wymagania glebowe i jeśli nie zapewnimy im tego, czego potrzebują, będą bardzo słabo się rozwijały. Albo wręcz nic nie wyrośnie lub szybko zmarnieje. Zakładanie warzywniaka musi być dobrze przemyślane. Należy określić to, co dokładnie chcemy uprawiać w ogrodzie i jak zapewnić roślinom właściwe warunki do wzrostu. Czasami wystarczy poprawić strukturę gleby, a innym razem konieczne stanie się całkowite wymienienie ziemi ogrodowej. Jaka ziemia ogrodowa jest najlepsza dla warzyw? Wiele odmian warzyw nie ma zbyt dużych wymagań co do ziemi i można je uprawiać na piaszczystym podłożu. Są jednak i takie, którym trzeba zapewnić ziemię żyzna i bogata w próchnicę. Taka ziemia ogrodowa musi zawierać optymalna ilość składników pokarmowych i humusu. Kolejna kwestia jest to, aby ziemia ogrodowa miała odpowiednia strukturę. W przypadku warzyw wymagana jest dobrze spulchniona ziemia ogrodowa. Wystrzegać należy się zarówno tej za lekkiej, jak i za mocno zbitej. W przeciwnym razie system korzeniowy utraci możliwość rozwinięcia się. Z kolei przy słabym ukorzenieniu roślina nie będzie w stanie pobierać wody wraz z potrzebnymi do jej wzrostu mikro- i makroelementami. Dobra ziemia ogrodowa dla większości roślin warzywnych jest przewiewna, przepuszczalna, z dużą pojemnością sorpcyjna i wodna. Najlepsza ziemia ogrodowa to taka o gruzełkowatej strukturze, odpowiednio napowietrzona, głęboko przekopana. W większości przypadków preferowanym pH jest od sześciu do sześciu i pięciu dziesiątych, czyli ziemia ogrodowa powinna mieć odczyn lekko kwaśny. Wiele gatunków warzyw będzie bardzo dobrze rosnąć na takim podłożu, ale niektóre mogą preferować bardziej zasadowy lub neutralny odczyn. Warto wobec tego przed wysianiem nasion danej rośliny sprawdzić, jakie ma wymagania co do ziemi. W sklepach ogrodniczych można kupić gotowe podłoże ogrodowe pod warzywa. Do wyboru jest nie tylko uniwersalna ziemia ogrodowa, ale też specjalistyczne mieszanki dedykowane konkretnym gatunkom warzyw. Ponownie znaczenie będzie miał typ rośliny, preferowana przez nią ziemia ogrodowa. Niektóre nasiona i sadzonki S A bardzo wymagające i trzeba sięgnąć w ich przypadku po specyficzną mieszankę ziemi.
Inna ziemia ogrodowa nada się do roślin młodych niż tych dojrzałych. Na korzyść kupowania gotowych podłoży do warzyw jest to, że znamy dokładnie skład i rodzaj gleby. Mamy też pewność co do tego, że ziemia ogrodowa będzie wolna od chorobotwórczych patogenów. Podłoże ogrodowe pod warzywa wymaga odpowiedniego przygotowania. Pierwszym krokiem będzie jego odchwaszczenie. Konieczne jest pozbycie się wszystkich niepożądanych roślin. Często wymagane jest rozłużnienie i poprawienie przepuszczalności gleby, dodanie materii organicznej w celu zwiększenia jej zdolności do magazynowania wody. Przy nieodpowiednim odczynie trzeba zmniejszyć lub zwiększyć pH przez dodanie konkretnych preparatów. Wyjałowiona ze składników odzywczych ziemia ogrodowa wymaga użyźnienia właściwym nawozem czy kompostem. Jeśli chcemy zakwasić glebę, to trzeba obniżyć jej pH. Pomoże przekopanie ziemi i wymieszanie jej z kwasnym torfem wysokim, ptasim obornikiem. Można też sięgnąć po gotowy nawoz zakwaszający. Z kolei w celu odkwaszenia ziemi kluczowe będzie podniesienie pH. Po przekopaniu gleby miesza się ja z wapnem, kreda, dolomitem czy gotowa mieszanka odkwaszającą. Gatunki roślin a wymagania glebowe. Każde warzywo ma swoje wymagania glebowe, na co należy zwrócić uwagę przy zakładaniu warzywniaka. Jeśli przykładowo roślina preferuje glebę o odczynie lekko kwasnym, nie będzie dobrze się rozwijała na podłożu bardziej zasadowym. Ogrodnik powinien zadbać o prawidłowe pH ziemi i substancje odzywcze. Konieczne będzie sprawdzenie tego parametru, aby wiedzieć, co można posiąc na danym obszarze i czy nie trzeba zwiększyć lub zmniejszyć pH gleby. Może być ona bardzo kwasna, kwasna, lekko kwasna, neutralna, lekko zasadowa, zasadowa lub bardzo zasadowa. Poszczególne warzywa potrzebują ziemi o określonym odczynie. W przeciwnym razie nie będą w stanie przyswoić potrzebnych im do wzrostu składników pokarmowych. Nawet jeśli będziemy regularnie nawozić i podlewać rośliny, nie doczekamy się urodzajnych plonów. Na złej glebie nic nie urośnie i warzywa w końcu zmarnieją, rozwój roślin będzie niemożliwy. Zmierzenie pH jest obecnie banalnie prostym zadaniem do wykonania, gdyż wystarczy zaopatrzyć się w miernik głębowy elektryczny. Jak sprawdzić ziemię w ogrodzie? Nie każdy wie, jaka ma tak naprawdę ziemię na swojej działce, a dokładniej w ogrodzie. Jest to bardzo istotne i ma bezpośredni wpływ na rozwój uprawianych na niej roślin. Zanim przejdziemy do planowania i aranżowania ogrodu, trzeba dokonać odpowiednich pomiarów. Wyróżnić można wiele typów gleb. Jeśli chcemy wiedzieć, jakiej jakości jest nasza ziemia ogrodowa, trzeba poznać jej strukturę i odczyn. Do szczegółowych pomiarów potrzebne będą specjalne urządzenia, ale można też szybko sprawdzić to we własnym zakresie.
Do dyspozycji mamy trzy sposoby, które pomaga nam rozpoznać rodzaj gleby na działce. Rozcieranie próbki gleby w palcach. Pierwszym krokiem będzie wzięcie próbki gleby i roztarcie jej w palcach, co umożliwi określenie struktury. Z kolei kleistość można sprawdzić, formując z próbki ziemi wałek. Zaleca się dokonać oceny rodzaju gleby, pobierając jej próbki z różnych miejsc na działce. Dobra będzie piaszczysto-gliniasta ziemia ogrodowa. Można ja poznać po tym, że lekko brudzi i wyczuwalne sa pod palcami drobinki piasku. Bez problemu można uformować próbkę takiej gleby w grube, łatwo się rozrywające wałki. Na takim podłożu rośnie bardzo dobrze większość roślin. Mówić można tutaj o urodzajnym i przepuszczalnym podłożu, które zasobne jest w spora ilość wody. Kiepskiej jakości piaszczysta ziemia ogrodowa nie pozostawia śladów na palcach, gdy jest sucha, ma tendencję do rozpadania się. Nie można ulepić z niej wałka, nawet na mokro. Takie podłoże ogrodowe cechuje się dużą przepuszczalnością, nie zawiera zbyt dużej ilości wody, stosunkowo szybko wysycha, przez co jest mało urodzajne. Glebę ciężka i gliniasta można poznać po tym, że po dotknięciu jej silnie brudzi, wręcz lepi się do palców. Bardzo łatwo z niej uformować wałek, który nie rwie się, nawet jeśli jest dłuższy. Na korzyść gleby gliniastej przemawia jej urodzajność, bardzo dobre magazynowanie dużej ilości wody. Taka ziemia ogrodowa jest nieprzepuszczalna i nieprzewiewna. Jeśli struktura gleby zostanie poprawiona piaskiem, można śmiało uprawiać na niej wielorakie warzywa. Ilasta ziemia ogrodowa jest żyzna i nie najgorzej magazynuje wodę. Ma tendencję do zbryłania się i specyficzna strukturę przypominająca w dotyku mydliny. Torfowa ziemia ogrodowa ceniona jest za to, że obfituje w materię organiczna i relatywnie dobrze absorbuje H dwa O. Poznać można ja po ciemnym zabarwieniu i wilgotności. W przypadku gleb wapiennych mowa jest o jasnej barwie, kamienistości, płytkości, dobrej przepuszczalności i umiarkowanej żyzności. Gleby zwirowe rozsypują się bardzo łatwo zarówno na sucho, jak i na wilgotno. Rozcierając je w palcach, da się wyraźnie wyczuć grube i twarde grudki. Nie można uformować z takiej ziemi wałka. Zwirowa ziemia ogrodowa jest uboga w składniki pokarmowe i wodę. Często określa się glebę zwirowa mianem wyjałowionej. Bardzo trudno byłoby cokolwiek na niej uprawiać. Metoda opadających cząstek w wodzie. Rodzaj gleby można sprawdzić bez stosowania specjalistycznych narzędzi za pomocą metody opadania cząstek w wodzie. Konieczne jest wypełnienie próbka gleby szklanego naczynia do połowy jego wysokości. Następnie uzupełnia się je woda i bardzo dobrze miesza całość ze sobą, po czym odstawia i monitoruje zmieniające się poziomy wysokości osadów, zaznaczając je markerem.
Interesować będą nas warstwy po opadnięciu piasku, pyłów i namułu, frakcji ilastych i materii organicznej. Każdą frakcja po wymieszaniu z woda będzie opadać w innym tempie. Po dwóch dniach można przystąpić do określenia procentu zwartości piasku, części pylastych i materii organicznej należy każdą zmierzona warstwę podzielić przez wysokość całego osadu i pomnożyć przez sto. Dobrej jakości ziemia ogrodowa powinna mieć zawartość piasku na poziomie od czterdziestu do pięćdziesięciu procent, części pylastych od trzydziestu do czterdziestu procent, a materii organicznej dwadzieścia procent. Badanie przy użyciu urządzeń do sprawdzenia odczynu gleby w ogrodzie można posłużyć się kwasomierzem, czyli urządzeniem w postaci pH metru. Potrzebować będziemy kilku próbek ziemi z różnych miejsc na ogrodzie. O odczynie kwasnym można mówić, jeśli wyświetlana wartość będzie mieściła się w przedziale od czterech do sześciu i pięciu dziesiątych pH. Z kolei odczyn zasadowy dotyczy gleby o pH od sześciu i pięciu dziesiątych do ośmiu. Podobnie do kwasomierzy ze wskazówka działają przyrządy elektryczne, ale w przypadku tych drugich można liczyć na dużo większą dokładność. Takie urządzenia S A oczywiście dużo droższe. Do użytku domowego nie ma sensu ich kupować, wystarczy pH-metr, który wyświetli wynik już w przeciągu minuty, umieszcza się go w ziemi w różnych miejscach. W sklepie ogrodniczych czy internetowych dostępne S A przyrządy miernicze kolometryczne. Chodzi tutaj o roztwory i papierki lakmusowe, które zmieniają swoje zabarwienie w kontakcie z gleba, zgodnie z jej odczynem. Wystarczy porównać uzyskana barwę z legenda kolorystyczna. Bardzo ważne w przypadku wykonywania jakichkolwiek pomiarów gleby do zbadania jej odczynu jest to, aby nie robić tego bezpośrednio po jej nawożeniu. Wyniki będą po prostu niemiarodajne. Specjalistyczne badania, jeśli chcemy dokładnie wiedzieć, jaki rodzaj gleby mamy w swoim ogrodzie, można skorzystać z metody specjalistycznej. Czyli oddać jej próbki do Okręgowej Stacji Chemiczno-Rolniczej. Konieczne będzie pozyskanie dwóch próbek gleby, jedna musi być pobrana z warstwy na głębokość do dwudziestu centymetrów, a druga powyżej dwudziestu do czterdziestu centymetrów. W ten sposób można dowiedzieć się, jaki ziemia ogrodowa ma odczyn, poziom zasolenia, zawartość składników pokarmowych i chlorków. Specjaliści sprawdza poziom zanieczyszczenia metalami ciężkimi, zawartość azotu, mikro i makroelementów. Określa skład granulometryczny gleby i sprecyzują zalecenia nawożenia dla konkretnych upraw. Jak poprawić strukturę gleby? Nierzadko konieczne okazuje się być poprawienie struktury gleby, aby zapewnić roślinom optymalne warunki do wzrostu. Możliwości jest sporo, w zależności od tego, z czym dokładnie mamy problem i jaki efekt chcemy uzyskać. Jeśli ziemia ogrodowa na działce ma strukturę guzełkowata, nie trzeba robić praktycznie niczego, gdyż stanowi przykład doskonałej kategorii podłoża dla roślin. Taka ziemia ogrodowa jest dobrze natleniona, zasobna w wodę.
Mówić można tutaj o tak zwanych czarnoziemach. Niestety w zdecydowanej większości przypadków jakość ogrodowej ziemi pozostawia wiele do życzenia i trzeba dokonać pewnych modyfikacji. Do poprawienia struktury gleby idealnie nadają się nawozy, które wzbogaca ja w próchnicę. Rośliny najlepiej rosną w glebie żyźnej, bogatej w materię organiczną. Zaleta nawozów organicznych jest to, że w nią obfitują, przez co system korzeniowy roślin może pobierać wodę wraz z potrzebną ilością łatwo przyswajalnych minerałów. Godny polecenia będzie kompost, który należy rozkładać wiosna lub jesienią. W przypadku kompostu mówić można o całorocznym nawożeniu, gdyż nie trzeba martwić się o przenawożenie gleby. Dobrze będzie wymieszać go z gleba jeszcze przed wysiewem nasion czy pikowaniem sadzonek, jak również wysypać na glebę wokół rosnących już roślin. Poprawieniu struktury gleby służy obornik, który powinien być dobrze przekompostowany. Można kupić gotowy lub rozejrzeć się za nim wśród okolicznych rolników. Trzeba jednak sprawdzić, czy dany obornik jest dobrej jakości, aby przypadkiem nie zaszkodzić roślinom. Nie może on mieć nieprzyjemnej woni. Wystarczy rozrzucić go wczesna jesienią lub na jesień na rabatach, po czym przekopać ziemię. Wyjątkiem jest świeży obornik, który ze względu na dużą zawartość związków mineralnych może być stosowany wyłącznie na jesień. Nie należy rozkładać go na ziemię, w której cały czas rosną rośliny, co prawdopodobnie spowodowałoby uszkodzenie ich systemu korzeniowego. Kolejna możliwością będzie wzbogacenie gleby o torf, który również bardzo dobrze poprawi jej strukturę. W torfie znajduje się sporo substancji odzywczych. Do tego zaleca się dodać jeszcze nawóz mineralny, najlepiej taki uniwersalny wieloskładnikowy. Alternatywa będzie sięgnięcie po nawóz specjalistyczny, przeznaczony do uprawy konkretnej odmiany warzyw. Takie preparaty można zwykle stosować zarówno wiosna i jesienią, jak również latem. W przypadku nawozów mineralnych należy zachować dużą ostrożność, gdyż przy ich nadmiarze może dojść do przenawożenia, co ostatecznie przyczyni się do całkowitego obumarcia roślin. Gleby przed zakładaniem ogrodu zaleca się obsiać tak zwanym zielonym nawozem w postaci szybko rosnących roślin zielonych, które zostaną ścięte i przekopane z wierzchnia warstwa gleby. Służy to napowietrzeniu ziemi i rozłużnieniu jej, powstawaniu próchnicy. Poprawieniu struktury gleby sprzyja też zmiana jej odczynu na lekko kwaśny lub obojętny. Optymalnie pH dla większości roślin wynosi od sześciu do siedmiu. Lekka ziemia gleba piaszczysta jest jak najbardziej wskazana pod warunkiem, że nie będzie zbyt lekka. W przeciwnym razie trzeba liczyć się z dużą sypkością i mała urodzajnością. Plusem jest dobre napowietrzenie, dzięki czemu system korzeniowy roślin może swobodnie się rozrastać. Minusem będzie szybkie spływanie wody do głębszych warstw gleby, czemu niestety towarzyszy wypłukiwanie składników pokarmowych. Roślina rosnąca na glebie zbyt lekkiej nie będzie miała okazji do pobrania pokarmu ze względu na brak dostępu do niego.
Kolejna wada jest podatność na wysychanie lekkiej gleby, która ma tendencję do zamieniania się w pył. Takiej ziemi nie jest trudno uprawiać ze względu na bezproblemowe przekopywanie jej. Wystarczy poprawić jej strukturę poprzez zwiększenie zdolności do gromadzenia wody i substancji pokarmowych. Chodzi tutaj o to, aby gleba stała się bardziej chłonna. Dodatkowym zabiegiem będzie wzbogacenie ziemi o próchnicę, przez co stanie się dodatkowo bardziej wartościowa dla rosnących na niej roślin. Dobrym rozwiązaniem jest rozłożenie kompostu lub obornika. Przy zbyt lekkiej glebie zaleca się dodać zmielona glinę, rozkładając ją na powierzchni i mieszając razem z ziemią na głębokość szpadła. Jeszcze lepiej sprawdzi się wymieszanie gliny z nawozem organicznym, a dopiero potem dodanie takiej mieszanki do gleby i przekopanie jej. Ciężka ziemia problemem nie jest tylko zbyt lekka, ale też zbyt ciężka ziemia ogrodowa. Mówić można o takiej w przypadku gleby gliniastej. Wiele roślin preferuje taka ziemię, ale można poprawić jej strukturę, co zapewni im jeszcze lepsze warunki do rozwoju. Gliniasta ziemia ogrodowa zatrzymuje sporo wody, ale jednocześnie jest mało napowietrzona. Konsekwencja tego będzie większa podatność korzeni roślin na gnicie. Glina ma to do siebie, że pod wpływem wilgoci zaczyna się lepić i mazak. Z kolei sucha jest bardzo twarda i ma tendencję do pękania. Jest to bardzo niekorzystne dla roślin, gdyż może doprowadzić do uszkodzenia ich systemu korzeniowego. Kolejnym minusem będzie powolne nagrzewanie się w okresie wiosennym, co skutkuje opóźnionym rozwojem roślin. W celu poprawienia struktury gleby gliniastej trzeba ją rozłużnić poprzez dodanie do ziemi gruboziarnistego piasku lub drobnego żwiru oraz kompostu, torfu lub obornika. Bardzo dobrym rozwiązaniem okazuje się być rozprowadzenie po glebie mieszanki składającej się z dwóch części organicznych i jednej mineralnej. Kolejnym krokiem będzie dokładne przekopanie ziemi na minimalna głębokość dwadzieścia centymetrów. Warzywa nie będą rosły na niektórych rodzajach gleby, dlatego kluczowe jest nawiezienie odpowiedniej ziemi przed wysiewem czegokolwiek. Zwykle nie ma jednak potrzeby całkowitego wymieniania gleby pod uprawę, ale wystarczy wymieszać ja z nawozem organicznym czy odkwaszonym torfem. Celem tego zbiegu jest poprawienie odczynu i struktury gleby, wzbogacenie jej o składniki odzywcze, co będzie sprzyjało pobudzeniu korzeni roślin do wzrostu. Nie zaleca się wymieniać gleby na dużej głębokości. Wyjątkiem będzie ziemia ogrodowa bardzo słabej jakości, skazona czy porażona chorobami. W przypadku tej zdrowej wystarczy dołożyć nowego podłoża, najlepiej takiego gotowego pod uprawę konkretnych warzyw. Bez wątpienia wystarczające będzie nawiezienie jednej warstwy ziemi. Podsumowując, odpowiednia jakość ziemi jest kluczowa dla zdrowego wzrostu roślin w ogrodzie.
Regularne sprawdzanie pH oraz zawartości składników odżywczych pozwoli nam na wczesne wykrycie problemów i podjęcie odpowiednich działań. Pamiętajmy, że poprawa ziemi to proces, który wymaga czasu i cierpliwości, ale efekty w postaci bujnych roślin i obfitych plonów na pewno wynagrodza nasze starania. Dbajmy o naszą ziemię, a ona odwdzięczy się pięknym ogrodem.